Witajcie moje czekoladki w tym oto vlogmasie numer 14 i dzisiaj przygotowałam dla Was haul z Ikei, ponieważ właśnie kilka tygodni temu byłam z moją rodzinką w Ikei i kupiliśmy kilka rzeczy do domu, jak to wiadomo w Ikei. W szczególności poszłam do Ikei, żeby znaleźć tam moją półkę na książki, taki regał, o którym zawsze marzyłam, no bo po prostu już nie chcę, żeby tam stały pudła takie kartonowe i tam w środku książki i tak dalej, tylko chciałam właśnie ładnie postawić to na regale, na półce z moimi komiksami, z moimi mangami. To po prostu mi się totalnie marzyło. Oczywiście książki też, normalne książki, ale wiecie, no ja rzadko takie książki czytam, powinnam częściej tak naprawdę, no ale ja w szczególności kocham czytać mangi oraz wszelkiego rodzaju komiksy, no i po prostu chciałam, żeby to ładnie wyglądało na takiej właśnie półce białej, ponieważ ja mam w pokoju białe meble, no i po prostu tam za mną będzie właśnie taki regalik. Jeśli chodzi o regał, to ja po prostu kupiłam takie dwie półki i będą po prostu one skręcane ze sobą i na dole będą miały drewniane nóżki. No niestety to wszystko jak na razie jest w kartonach, ponieważ to wszystko czeka, aż po prostu ja i moja siostra albo mój tata po prostu zrobimy to wszystko. No ponieważ ja sama bym to robiła naprawdę godzinami i tutaj naprawdę potrzeba takiej fachowej ręki, męskiej ręki, więc <laughs> poproszę mojego tatę po prostu, kiedy będzie miał czas. No i co? Kupiłam sobie właśnie takie dwie półki, jest to półka Eket i mamy tutaj wymiary 35, 25 i 35. Tak, wzięłam tą mniejszą półkę, jest jeszcze troszeczkę większa, ale by mi się nie zmieściła. No i jak widzicie, to jest taka po prostu klasyczna półka, którą możecie też sobie na ścianę powiesić, nie? Ale ja po prostu to ze sobą razem skręcę i będzie to taki regalik mały. No, jak mówiłam, mam dwie sztuki, więc super. I taka zwykła półeczka jedna kosztuje 50 zł, więc za te dwie zapłaciłam stówkę. Czy to jest dużo, czy to jest mało? Nie wiem, ja po prostu chciałam mieć właśnie półkę, było to w granicach mojego budżetu, no to czemu by nie. No i jest to IKEA, więc jakość powinna być jak najbardziej git, no bo ja też mam prawie że wszystkie meble z IKEA, no i po prostu widzę, że one jak najbardziej się trzymają, są bialutkie, fajniutkie, więc git. No i oczywiście do tej półeczki kupiłam też takie drewniane nóżki i one również kosztowały 50 zł, więc no nie wiem, czy to jest dużo, czy mało, to już sami ocencie, ale takie właśnie zwykłe drewniane nóżki, no i one właśnie w środku tak wyglądają. Oczywiście mam tutaj 4 sztuki takich nóżek, I po prostu je się tak skręca właśnie na półce, są one porządne. No i po prostu to są takie drewniane nóżki, bardzo ładne, gładkie, jasne drewno. Czego chcieć więcej. Więc wychodzi tak, nie wiem, 13 zł za jedną nóżkę. Chciałam, to mam. I one również są z tej serii Eket i mają 10 cm. Tak jest. Ok, idziemy dalej. Jeśli chodzi o meble, również postanowiłam, że chciałabym mieć takie szufladki, taką mini komódkę, która wejdzie mi po prostu pod biurko i tam będę trzymać kosmetyki i jakieś takie prostownice, lokówki i tak dalej. Po prostu nie chcę, żeby to już mi leżało gdzieś czy coś, tylko chciałabym to normalnie mieć w komodzie malutkiej, żeby wiecie, to wszystko się nie kurzyło w pudełkach czy coś, tylko właśnie żeby był jeden mebel postawiony i tam będzie wszystko. No i wzięłam taką komódkę, ona jest mega tania. Ona kosztowała mnie chyba 50-60 zł, więc serio, za takie coś to jest mega tanio. Również ona jest taka biała, tak będzie wyglądać. Jest to właśnie seria Lenart. No i co, jest cała taka metalowa, biała, fajna, porządna. Już widziałam, że niektóre beauty guru na YouTubie taką komódkę sobie kupiły i się dobrze to im sprawdza, więc z tego jestem też mega zadowolona. Okej, i to tyle, jeśli chodzi o takie meblowe rzeczy. Oczywiście też w Ikei musiałam zjeść przepyszny obiadek. Uwielbiam po prostu te wege klopsiki, no to jest cudo. One smakują bardzo tak mięsnie, wiecie o co chodzi, że ja w pewnym momencie się zastanawiałam, czy dobre klopsiki dostałam. Jeszcze one mają taki ciemny sos, no pychota. No dobra, a jeśli chodzi o jakieś takie dupsy do domu i tak dalej, do mieszkania, to mam tego trochę. Nie wiem, ten asortyment jest świetny w tej Ikei zawsze. Oni mają tak dobre rzeczy, takie wiecie, klasyczne, pasujące do wszystkiego i to jest świetne. Okej, i lecimy. Pierwszy dups, jaki kupiłam, są to takie ręczniczki, są one z firmy Cornan, znaczy firmy, no takiej serii, widzicie, i one są takie właśnie różowe, bym powiedziała, że to jest raczej taki brudny róż. No i co, wzięłam sobie takie ręczniczki do twarzy, jak widzicie są one zawiązane taką kokardką czy coś. No i co, są bardzo fajnej wielkości, są takie właśnie idealne do twarzy. O, widzicie, nie są za małe, nie są za duże, idealnie można sobie buźkę wytrzeć. Mają też taką zawieszkę, więc można jak najbardziej sobie zawiesić ten ręczniczek. No i są w pięknym kolorze. Mamy tutaj taką długą metkę, oczywiście ją sobie utnę, ale można to jak najbardziej prać, prasować. No i one mają wymiary 30 na 30 cm, więc są takie właśnie idealne do buźki. No i mamy w takim zestawie 4 sztuki, więc git. Nie pamiętam, ile kosztowały, może mam paragon. Nie, kochani, niestety o, mam!
Już chciałam wam powiedzieć, że nie mam paragonu, ale jednak się znalazł. Uwaga! Uuu, nie spodziewałam się, że były takie tanie. 4 sztuki takich ręczniczków różowych kosztowało mnie 8 zł. Więc mega tanio. Wychodzi 2 zł za ręczniczek, więc serio, git. Więc bardzo polecam. Skład tych ręczniczków też nie jest zły, ponieważ mamy tutaj 80% bawełny, ale w dotyku nie są one najmilsze, ale ja akurat takie właśnie lubię. Ok, kochani, dalej mamy taki spryskiwacz. Jest on oczywiście przeznaczony do kwiatków, do roślinek. Tutaj dajemy oczywiście do środka wodę i możemy spryskiwacz i możemy spryskiwać nasze roślinki, kiedy tylko chcemy. Po prostu chciałam mieć taki spryskiwacz u mnie w pokoju, żebym właśnie miała zawsze go pod ręką. On jest cały, wiadomo, taki plastikowy, jest w pięknym kolorze, takim baby blue. No tak naprawdę właśnie ten kolor mnie urzekł do kupienia tego spryskiwacza. Normalnie jakby był w jakimś innym kolorze, nie wiem, czerwonym, to raczej bym go nie wzięła, ale właśnie w takim ładnym pastelowym to nie mogłam się oprzeć. No i on kosztował 4 zł, więc mega tanio. Pokażę Wam moje nowe dziecko. Jest to taki przepiękny sukulent. Oczywiście on był bez tej różowej doniczki. To jest moja prywatna doniczka. Tutaj mieliśmy po prostu taką zwykłą brązową do przesadzenia. No i co, tak wygląda, jest cały taki zielony. No ja już go mam tak kilka tygodni, prawie miesiąc, więc jak widzicie nadal się trzyma. Wiadomo, jak to kaktusy, jak to takie sukulenty, nie trzeba ich za bardzo podlewać. No i jest to taka roślinka, która kuje, <laughs> więc tego się trochę boję, że mi nagle wystrzeli jakąś igiełkę, bo są takie przypadki. Zadyszkę jak najbardziej spoko. W Ikei naprawdę mamy tam mnóstwo kwiatków. Na przykład ja kupiłam dawno temu, chyba z 2 lata temu bambusa i on do dzisiaj mi się trzyma. Tak właśnie wygląda i pięknie kwitnie, jak widzicie. Więc serio, w Ikei można znaleźć przepiękne kwiatki, no i zadyszkę, taki sukulent piękny. Ja kocham sukulenty, no to jak najbardziej git. Okej, moi drodzy, zobaczyłam, że w Ikei mieli takie fajne organizery, więc sobie kupiłam taki oto podłużny jeden organizer, kosztował mnie złoty 50, więc mega tanio. No i on, jak widzicie, nie jest w takim białym kolorze, to jest taki beż, coś takiego, naprawdę piękny kolor, trochę taka kawa z mlekiem, no piękny. Więc fajnie, że to nie jest właśnie białe, ponieważ takie typowo białe organizery bardzo szybko się brudzą, a te nie będą aż tak się brudzić. No i ja kupiłam sobie 4 sztuki tych podłużnych organizerów, ponieważ właśnie chciałam do tej komódki sobie dać te organizery i ładnie, wiecie, zorganizować sobie wszystkie kosmetyki. No i widzicie, one są z takiej serii Noik. Też kupiłam sobie takie większe organizery. Tutaj mogę sobie już wsadzić, wiecie, normalnie pędzelki czy coś. One ze sobą naprawdę bardzo dobrze wyglądają. Możemy je sobie tutaj włożyć i tak dalej. Były też jeszcze większe organizery, były też jeszcze Mniejsze niż ten, takie typowo malusie, więc spoko. No i te większe kosztowały już 2 zł za sztukę, więc też mega tanio. I również kupiłam 4 sztuki. Ok, moi kochani, zostały mi jeszcze dwie ostatnie rzeczy i są to takie regały na teczki, na jakieś książki, gazety, co tam chcecie. Ja kupiłam dwie sztuki, no bo w opakowaniu są po prostu dwie sztuki. Ja akurat kupiłam biały kolor, również był czarny, były jakieś takie wyklinowe te segregatory, więc każdy znajdzie coś dla siebie. I taki zestaw dwóch segregatorów kosztowało mnie 15 zł. Więc mega tanio. Mam wszystko ładnie zorganizowane, możemy tutaj też sobie coś napisać oczywiście. No wszystko jest takie zwyczajne, białe, jak widzicie. Jak najbardziej pasuje mi to do pokoju, nie wiem, ile ten biały kolor przetrwa, mam nadzieję, że jak najdłużej. Zastanawiałam właśnie się nad takim czarnym kolorem, ale jednak wzięłam biały, zaryzykowałam, no i zobaczymy. Ja już oczywiście je otworzyłam, tak? One były tak, wiecie, złożone na płasko, no i została mi taka karteczka, tak właśnie wyglądają i taka jest nazwa. Tiena. Tiena, prawie jak hiena. <laughs> Więc tak, moi drodzy, to chyba już tyle z tych wszystkich rzeczy, które kupiłam, z tego co widzę po Paragonie. No z 250 zł wydałam na to wszystko, ale naprawdę potrzebowałam. Zaoszczędziłam pieniążki, miałam na to budżet, więc czemu by nie? No i po prostu długo o tym marzyłam, żeby mieć w końcu tą komodkę na kosmetyki, żeby mieć ten regał na książki, więc w końcu to mam. No i pewnie w jakimś innym vlogu pokażę Wam, jak, nie wiem, będę to wszystko sprzątać, jak będę to wszystko składać, <laughs> zobaczymy, co z tego wyjdzie. To wszystko zależy od tego, czy wy byście chcieli. No i tak, moi drodzy, to była właśnie ta część tematyczna i teraz przejdziemy do części vlogmasowej, czyli kalendarze. Otworzę sobie teraz czekoladkę, 15, o tutaj. I co my tu mamy? Jakąś fajną babkę z kokardką widzę. O, mamy takiego pierniczka słodkiego. Trafił mi się taki słodki pierniczek, jak widzicie. I po pierniczku. A tutaj mamy taką panienkę, coś w stylu Lady Gagi. Zobaczcie, tak właśnie wygląda. <laughs> O, jak widzicie, trochę taka starsza wersja Lady Gagi. 2010. <laughs> Okej, a jeśli chodzi o herbatkę, to chyba dzisiaj mam szczęście, ponieważ mam jedną z moich ulubionych herbatek. Uuu, czy to będę ja? <laughs> Tutaj widzimy, że mamy jakąś panią, która robi herbatkę. Nie wiem, co tutaj to robi. Chyba tutaj piecze jakieś pierniczki, no nie wiem. Ale dzisiaj mam właśnie herbatkę czarną, malinową. Właśnie ta malina jest cudowna w herbatkach i ja uwielbiam takie herbatki, więc z miłą przyjemnością sobie ją wypiję. Totalnie moje smaki. I jak widzicie, zmieniłam sobie świeczkę. Teraz będzie taka sojowa, kokosowa z Pepco, moi drodzy, za Zł, taka duża świeczka, więc ja bardzo polecam. Ona też jest właśnie zamykana na takie drewniane coś, ale może to też robić jako taka właśnie podstawka, jeśli mamy właśnie zapaloną świeczkę. No dobra, to co? Szukamy piętnastki. Moi drodzy, zacznę tak od środka, ale to chyba nie był traf. O, mamy tutaj piętnastkę. Okej, lecimy z tą piętnastką. Co my tutaj mamy? Coś takiego podłużnego. Co to jest? I co, takie małe? I nic już nie mamy w środku, mamy tylko te czarne dupsy. No dobra, ale co to jest? Whip out sweetest. Uuu, czekaj, czekaj, czekaj. Tak, moi drodzy, jest to właśnie taki wielorazowy płatek. To, co ostatnio mieliśmy właśnie w Actionie, więc spoko. I ja uwielbiam takie rzeczy. Jest to z firmy Magniton. Piękne opakowanie w ogóle, tak ładnie się błyszczy, jak widzicie. No i zobaczmy ten płatek, czy będzie milusi. Uuu, ja już czuję, że tak. Zobaczcie, jakie to jest milusie, ja. No taki zwykły płatek, jak widzicie, ale spoko, ładny wzór. Coś ciekawszego, bo ja jeszcze takich ze wzorami płatków nie mam. Super, ja jak najbardziej używam takich płatków. I jeszcze widzę właśnie, że mamy jeszcze drugi. Tutaj mamy takie szare fale, a tutaj mamy takie różowo-brzoskwiniowe, więc jak najbardziej git. Super, że dali dwa, mamy trzeci? Nie. <laughs> Mamy dwa w opakowaniu, więc jak najbardziej jestem zadowolona. Tutaj mamy cały proces, jak tego używać, no ale jest to proste, możemy to właśnie wodą zmoczyć tylko, albo nałożyć jakiś produkt, jakieś mleczko, jakiś płyn micelarny na to, jeśli chcemy, ale zwykłą wodą jak najbardziej również da się zmyć make-up. No i później to wszystko pierzemy, więc git. Ja jestem dzisiaj bardzo zadowolona. No i przejdziemy teraz do kalendarza z Action. Jejciu, ale ja nie mogę, to jest taki milusie, ja po prostu chcę już dzisiaj tymi płatkami zmyć make-up. To jest naprawdę przemilusie. <laughs> Mega polecam. Nie wiem, ile coś takiego kosztuje, ale naprawdę są to chyba najmilsze płatki, jakie mam w swojej kolekcji. No i są z jakimś wzorkiem, tak? Nie są zwykłe. No ale dobra, teraz sprawdzimy kalendarz z Action, czy będzie lepszy. No i co, szukamy piętnastki. Również mamy coś podłużnego. I co my tutaj mamy? No i co my mamy? O, pędzelek? Ojej, no taki pędzelek, bym powiedziała trochę jak z chińskiego bazarku. No nie chcę za bardzo komentować tego pędzelka, jakość jest bardzo średnia, słaba wręcz, ale jest jakiś taki mięciutki, no na pewno się przyda, tak, no ale mógł być tutaj kosmetyk. No i tak, moi mili, to już tyle w tym vlogmasie numer 15. Nie wiem czemu, ale teraz właśnie sprawdziłam, że na początku powiedziałam, że numer 14, a to nie jest prawda. Dzisiaj jest 15. Nie wiem, po prostu te dni mi się już czasem mylą. No i co, widzimy się już w następnym vlogmasie i pa pa!